Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje, co sad wiosenny, rozgrzany i senny. Mm, kocham cię, kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje, co polana w leśnym gąszczu skąpana.
Chcę pokazać, że to nie jej piosenka. Pokazuję, że to nie jej styl. Że jest inaczej, on co innego lubi.
Ale daję czadu.
To rozstania i powroty. Oj, kiedy oczy gonią, serce mi wali. Kocham cię tak, kocham cię tak, o, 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 kocham cię tak, o, o, o.
Yeah!
Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje, co oczy twoje we mnie wpatrzone. O, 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 kocham cię, kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje, co tęsknota nieskończona. Kocham cię, a kochanie moje, to rozstania. I kiedy oczy me płoną,
Odwracajcie się, i tak was nie wybierze.
kocham cię tak, kocham cię tak, kocham cię tak,
Dawaj. Dawaj.
Jeszcze jeden!
kocham cię, kochanie moje.
Dziewczyno, dziewczyno!
Zaklepana.
Co ty zrobiłaś z tą piosenką? Wow! Wyrwało mnie z tego fotela po prostu.
Witaj.
Co ty zrobiłaś z tą piosenką?
Wit...
To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Nadałaś nowy etap, nowe życie temu utworowi w ogóle.
Ale wiesz co, jesteś...
Zwykła piosenka. No zobaczcie, co się stało.
Dobra, jesteś dowodem na to, że po prostu y, każdy może dostać każdą piosenkę i pokazać w niej siebie. A ty pokazałaś sto procent siebie.
Dokładnie.
Y, w ogóle piosenka została gdzieś w tle. Inna rzecz, że wszyscy kochamy tą piosenkę i, i się wszyscy ucieszyliśmy, że ona jest, ale po prostu ta piosenka y, y, w ogóle nie ma znaczenia. Bo po prostu Słucham?
Kto kocha, ten kocha. Kto kocha, ten kocha.
Tak, nie no... Y, Nie, bo dobra, bo, bo, bo Edzia ma taki swój, ty, wiesz, ona wszystkich przytula, to jest jej, to jest, to, to jest jej yy, numer.
Trik.
Ona ma trik na przytulanie, a ja mam trik na śpiewanie. Chodźcie, zaśpiewamy jeszcze razem wszyscy to. Chodźcie.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Mm,
Kocham cię, kochanie moje.
Kocham cię, a kochanie moje, bo
To oczy twoje we mnie wpatrzone.
Ale mają swój feeling.
Mm.
kocham cię, kochanie moje.
Kocham cię, kochanie moje, co tęsknota nieskończona, nieskończona.
Nie działa.
Kocham cię, kochanie moje, kocham cię.
Kocham cię.
This is the voice of Poland.
Kochana, no, nie daj szansy.
This is the voice of Poland. This is the voice. This is the voice of Poland.
Pięknie.
Ja walczę, a musimy dać szansę też Andrzejowi powalczyć.
Ja bardzo chętnie, ja się przesunę.
A Andrew wychodzi, no dobra, i stepping, nie?
Ponieważ ja zawsze znajdę jakąś drzazgę w tym... Ale odwróciłem się, tak? Dla mnie było dwieście procent cukru w cukrze. Jak zwykle troszkę bym powściągnął. Natomiast genialna jest twoja energia i genialna jest twoja radość i genialne jest to po prostu, że jest co powściągać.
Słuchaj, musisz wybrać niestety, no.
Ale wiesz, zobacz, zaśpiewała z tobą Marysia, zaśpiewałam z tobą ja. Co ty teraz zrobisz, biedaku?
Co nie zrobię, mam przerąbane.
Żebyś wiedziała.
Boże, ratunku.
Andrzej, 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 Andrzej. To jest ten moment, musisz wybrać.
A, y, tak, tak, ja wiem, to jest ten moment i jednak jakby stylistycznie najbliższa jest mi Marysia, bo robiłyśmy to samo. Przepraszam.
O Jezu, próbowałabyś mnie nie wybrać, to bym ci tego nie wybaczyła. Wspaniała jesteś. Aha, poznaj chłopaków.
Nie przepraszaj, kochanie, nie przepraszaj. Zobaczymy się na pewno.